Jak wiecie, jeżdżę w Arafatce, więc idealnie się w to wpisuje. To, moi drodzy, podejście numer 2 do katedry, którą nam wczoraj zamknęli. Raz, że trochę lepiej widać, <clears throat> bo widno. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku. Moi drodzy, ten plac, który pokazywałem wam w nocy, tutaj z tym podświetlonym budynkiem na czerwono wczoraj. Zobaczcie, jak to jest pięknie rzeźbione. Jezusie. No i co? No i można wejść tutaj i zaraz zobaczymy, co tu jest. Ale rzeźby niesamowite. Wchodzimy. <coughs> Coś na wzór dziedzińca.
No, szału nie ma. A, i przejście na drugą stronę na ulicę. No dobra. Czyli bez szaleństw. Nic specjalnego. No to moi drodzy, jak wiecie, była wojna Izraela z Palestyną, konkretnie z Hamasem, tam strefa Gazy i tak dalej. Zbrodnie wojenne, jakich dopuścił się Netanyahu. No i co? I Palestyńczycy w Belgii świętują, bo podpisano porozumienia. Także tak. A ja, jak wiecie, jeżdżę w Arafatce, więc idealnie się w to wpisuję. Także taka sytuacja. O, tak wam powiem. Z centrum Belgii zasieki. Powiem wam, nie wiem czemu, ale... Znaczy na pewno nie ze względu na te palestyńskie protesty, w których w samym centrum miałem okazję być. I <laughs> dzięki Arafatce zakrywasz twarz i wchodzisz bezpośrednio do prowadzącego, znaczy w sensie w samo centrum tłumu i cię biorą za swojego. No ale ciekawe z tymi zasiekami. Tu jakiś taki budynek, nie wiem co to jest, przyznaję bez bicia. Kościół? Czeczen twierdzi, że to kościół. No to jak kościół, to może i kościół. Ale w takim rzymskim stylu i kolumny korynckie. O, takie. W sensie styl koryncki. No dobra, to idziemy do środka. Merci.
Podwójne drzwi. Powiem wam, bez szału. Absolutnie bez szału. A, i w ogóle nie wiem, czy wam mówiłem, ale jest... O właśnie. I tam sporo bezdomnych. Znaczy sporo, mówię versus na przykład to, co można spotkać w centrum Warszawy. Tutaj no oni, że tak powiem, znaczy nie to, że tak powiem, tak jest. Oni po prostu śpią na ulicy i tych ludzi jest, znaczy tych, których ja widziałem, bo pewnie jest też masa tych, których nie widziałem, ale to z kilkadziesiąt osób. Kilkadziesiąt, nie wiem, no z 40-60 osób, które widziałem, że po prostu są bezdomni, śpią centralnie na ulicy. To wiecie, to my w Warszawie nie mamy takiego problemu, chyba tak mi się wydaje. Ale patrząc na centrum miasta, to nie mamy takiego problemu z bezdomnością. No i to może zaskoczyć. W ogóle też jeszcze ciekawostka. Belgia ma jedną z najwyższych inflacji w strefie euro. Połowa Belgów, wczoraj czytałem wiadomości, połowa Belgów oszczędza na zakupach spożywczych ze względu na inflację. Więc to wiecie, niby Europa Zachodnia, niby wydawałoby się bogaty kraj, bo no, fury nawet dobre mają, w sensie nie mają starych samochodów. A niby taki kraj no, w miarę czysty, w miarę zadbany, a się okazuje, że problem z bezdomnością, z inflacją i z cenami. Także taka sytuacja. No i co? I jak będzie coś ciekawego w moim mniemaniu, to wam jak zawsze pokażę. Na razie, cześć.